Co było, nie wróci i szaty rozdzierać by próżno. Cóż, każda epoka ma własny obyczaj i ład. A przecież mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans na koniak z nim wpadł. A przecież mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans na koniak z nim wpadł. Dziś już nie musimy piechotą się wlec na spotkanie. I tyle jest aut, i rakiety unoszą nas w dal. A przecież mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie. I nie ma już sań, i nie będzie już nigdy tak żal. A przecież mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie. I nie ma już sań, i nie będzie już nigdy tak żal. Pozdrawiam pojętny mój wiek mego Stwórcę i Mistrza. Ten trzeźwy mój wiek, doświadczony mój wiek pragnę czcić. A przecież mi żal, że czasami jak śnią nam się bożyszcza. I tak to już jest, żeśmy czołem gotowi im bić. A przecież mi żal, że jak dawniej śnią nam się bożyszcza. I tak to już jest, żeśmy czołem gotowi im bić. No cóż, nie na darmo zwycięstwem nasz szlak się uświetnił. I wszystko już jest, cicha przystań, non iron i wikt. A przecież mi żal, że nad naszym zwycięstwem niejednym górują cokoły, na których nie został już nikt. A przecież mi żal, że nad naszym zwycięstwem niejednym górują cokoły, na których nie został już nikt. Co było, nie wróci, wychodzę wieczorem na spacer.
I nagle ujrzałem na Arbat, jach, co za gość. Rżą konie u sań, Aleksander Siergiejewicz przechadza się, a głowę bym dał, że już jutro wydarzy się coś. Rżą konie u sań, Aleksander Siergiejewicz przechadza się, a głowę bym dał, że już jutro wydarzy się coś. Dariusz Jodko. Dziękuję.